Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Ja jestem na streamie, jest ze mną kilkanaście osób i, moi drodzy, okazuje się, że fabularnie jesteśmy już dosyć daleko, bo po ostatnim questie gra nam mm, dała informację, że hola hola, kowboju, jesteś już na tyle daleko, że wszystko, co będziesz robił od tej chwili, możesz e, później stracić e, swoje misje poboczne. Przemyśl swoje dalsze działania, tak nam tutaj gra napisała. W związku z tym, moi drodzy, zajmiemy się teraz kwestiami pobocznymi, tak żeby e, tak żeby e, po prostu nam te questy nie przepadły. Mamy tutaj pięć interesujących nas questów. E, mnie z nich interesuje na pewno dwa, może trzy, ale po ustaleniach na czacie wyszło, że jest ich więcej, jeżeli chodzi o te ciekawsze questy. Także jedziemy, moi drodzy, od tych takich e, najniżej levelowych, czyli o damie i rycerzu quest na czterdziesty poziom. Jesteśmy tuż obok, także zobaczmy. Porozmawiaj z drwalem e, Jacobem. Zobaczmy, gdzie jest ten Jacob. Tutaj gdzieś siedzi.
No kurwa, trzymaj się, panienko.
Ty jesteś Jacob?
Jacob.
Spokojnie, spokojnie, Morholt, leżeć. A kto pyta?
Jestem Wiedźminem. Znalazłem twoje ogłoszenie.
Czekaj no, ty jesteś Wiedźmin? Taki jak z legend i baśni Luisa Herrery? Taki sam? Ja to kurwa mam szczęście. Bo widzisz, nikt mi nie wierzy, że to drzewo tutaj to zaklęta panienka Dafne z baśni. A ty mógłbyś ją odczarować.
Okej.
A na jakiej podstawie uważasz, że drzewo jest zaklętą dziewczyną?
No słuchaj, to było tak. Przychodzę na wyrąb z moim psem Morholtem. Podchodzę do drzewa, spluwam w łapy, biorę siekierą zamach i tnę, a tu jak jucha nie chluśnie. Jak stałem, japa mi opadła. Ale nagle wiem, toż to kropka w kropkę jak z historii o Dafne Garecie i wiedźmie z Rysiej Skały.
To z legend i baśni Herrery?
No tak, kurwa! Wydanie drugie, poprawione in octavo. Znam tę historię na pamięć, bo mi je babka do snu czytała.
Widzę, że od deski do deski, łącznie z kolofonem.
Rzucę okiem na to drzewo.
Tylko ostrożnie.
Ciekawa historia, zobaczmy. O damie i rycerzu.
Noż kurwa.
Mamy tutaj drzewo, które krwawi.
Przysiągłbym, że w szumie liści słychać szloch. Rzeczywiście krwawi. Najwyraźniej ludzką krwią. A kora w niektórych miejscach wygląda jak blizny przerostowe. Działa tu też magia, bo medalion wibruje jak szalony.
Łącznie z moim padem.
Krew. Sądząc po kształcie plamy, trysnęła od strony drzewa.
Okej. Zobaczmy, co jeszcze tutaj możemy zobaczyć. Tutaj mnie gdzieś jakieś ślady prowadzą. O, co to jest?
Praca przy wyrębie szła pełną parą. Ale to dziwne, że wokół wierzby nie rosną inne drzewa.
Okej. Geralt już wie. Zobaczmy co.
I co? Obejrzałeś drzewo dokładnie?
Obejrzałem. Krwawi. I rzeczywiście wygląda niezwykle.
Ha, a nie mówiłem?
No dobra, let's talk money.
Moja pomoc będzie kosztować.
Ja tam prosty drwal jestem. Groszem nie śmierdzi.
Ej, już siedemdziesiąt ziemniaków wziąłem za questa. Stówę? O jejku, daj chociaż sto dwadzieścia.
Stoi! Jak odczarujesz panienkę, to zapłacę.
Pomogę ci, ale najpierw muszę zastanowić się, od czego zacząć.
Nie trzeba. Ja wszystko wiem. Panienka Dafne i rycerz Gareth kochali się aż strach. Jednak aby stać się godnym ręki wybranki, Gareth musiał stawić czoła wiedźmie z Rysiej Skały. Gdy Gareth wyruszał na wzgórze, w dowód przychylności Dafne dała swemu rycerzowi chusteczkę.
Ale on nigdy nie wrócił.
Ano, nie wrócił. A ona stała tu i wyglądała go dniami i nocami.
Aż wrosła w ziemię i stała się drzewem? Zastanawiam się, dlaczego.
Noż kurwa, żeby tak doczekać tej pięknej chwili, gdy Gareth wreszcie zwróci jej tę chusteczkę. Taka jest bowiem moc tęsknoty, no i siła miłości. Czyli musisz udać się na Rysią Skałę i znaleźć sposób na odczarowanie Dafne. Dam ci moją książkę z baśniami, żebyś doczytał szczegóły i... Powodzenia, Wiedźminie.
Okej. Udaj się na Rysiową Skałę. Upiór Dafne to jest nasz nowy wpis w bestiariuszu. Zobaczmy, czy to jest daleko. To nie jest daleko. Pojedziemy sobie tam na płotce. Płotka oczywiście gdzieś w krzakach siedzi. Dobra, szkoda czasu. Nawet nie mogę na nią wsiąść. Lecimy piechtą. Po drodze jeszcze sobie spróbuję przywołać płotkę. O, chyba się wydostała. Jest. Nice. No to jedziemy. On coś mówił o czytaniu czegoś. Zobaczmy zaraz, czy coś w ekwipunku się pojawiło, bo nie zwróciłem uwagi. Ale to już jak dojedziemy na miejsce. Na szczęście tutaj nie trzeba nic czytać tak jakby samemu. Wystarczy odpalić i zamknąć. Tego byśmy nie chcieli. Okej, schodzimy i chyba nie tu pojechałem. Resztę sobie pobiegnę. Albo i nie. A może? Okej, jesteśmy. Dobra, jesteśmy bardzo, bardzo blisko, więc sprawdzę w ekwipunku tą książkę. Czy się tutaj coś pojawiło? E, nie, manifest jest tutaj, ale to jest legendy i baśnie. Okej. Wszystko jasne. Lecimy tędy. No, ciężko się tu wchodzi. Czyli płotka i tak na nic by się tutaj zdała. Ona raczej nie jest dobrą,
Chata wiedźmy.
dobra we wspinaczce. Przeszukaj chatę, korzystając z wiedźmińskich zmysłów.
Dom wygląda na zamieszkany, ale skoro nie ma nikogo, jest ciepło. Rozejrzę się tu. Nie potrafię rozpoznać zapachu składników.
O przemianach ciała. Ciekawe.
Liber Ivonis. Księga potępiona przez kapitułę czarodziejów. Starte na proch kości.
Cholera, to jakieś konkretne tutaj rzeczy się dzieją.
Uwagi o zastosowaniu łodyg krwawnika. Interesujące.
O.
Hmm. Hmm.
O!
Ściana ze składnikami do uroków. Albo z trofeami.
Obejrzyj strzałę.
Złamana na pół strzała. Pewnie ma przynosić pecha strzelcowi.
Ciekawe, czy na dziesięciolecie Wieśka Redzi coś wydadzą. W dwa tysiące dwudziestym piątym? No, nawet nie chce mi się tak wybiegać daleko.
Gałązka winorośli. Może ma zapewnić dobre plony. Albo przeciwnie. Ta lalka wygląda jak komponent klątwy. Jedwabna chustka z monogramem D F. Jeśli należała do Dafne, mógłbym jej użyć do złamania zaklęcia.
Zwykle odwiedzają mnie tylko dzikie koty. A tu proszę. Gość z dalekich stron. Czego szukasz w moim domu?
O, o, o.
Już to znalazłem.
Czyżbyś chciał odczarować zaklętą w drzewo dziewczynę?
A jeśli tak, to co?
To powiem, że ci się to nie uda. Nie czytasz baśni? Nawet wiedźmie z Rysiej Skały nie jest łatwo przezwyciężyć moc tęsknoty i siłę miłości.
Mm, mogę ją zmusić, ale mogę ją też poprosić. Na razie nie fikajmy.
A gdybym tak poprosił cię o zdjęcie uroku?
Gareth dostał to, na co sobie zasłużył. A to, co stało się z jego dziewczyną, to nie moja wina.
Nawet jeżeli nie ty ją przeklełaś, to możesz jej pomóc.
Pewnie mogę, ale dlaczego miałabym to zrobić?
Ukorzę się przed tobą. Zmuszę cię do pomocy. Sam sobie poradzę z klątwą. Ukorzę się przed tobą. Hmm, to nie jest e, po Geraltowemu, ale na razie chcę spróbować zrobić tego questa e, jak, po jak najmniejszej linii oporu, tak to powiedzmy.
Ukorzę się przed tobą tak, jak miał się ukorzyć Gareth z baśni.
Proszę cię o pomoc. Odczaruj zaklętą w drzewo Dafnę.
Obserwowałam cię, gdy wszedłeś do mojego domu i myślałam sobie, ten człowiek nie chyli głowy przed nikim. Wstań z kolan. Nikt, nawet ja, nie jest w stanie przywrócić dziewczynie straconych lat i wymazać cierpienia, którego doświadczyła. Nie przywrócimy jej do życia, ale powiem ci, jak sprawić, by odeszła w pokoju. Jednak moja pomoc będzie miała cenę. Chcę dostać kosmyk twoich włosów.
Skąd mam wiedzieć, że nie wykorzystasz go do rzucenia na mnie uroku?
Potrzebuję go do zaklęcia, które ukryje mnie przed twoim wzrokiem, w razie gdybyś chciał mnie jeszcze kiedyś nękać. I do niczego więcej. Obiecuję.
Hmm.
Nie musisz się obawiać. Ja zawsze dotrzymuję słowa.
Hmm. No, nie ma problemu. Nawet jeżeli będzie na nas jakiś urok, to i tak sobie go zdejmiemy. W końcu jesteśmy Wiedźmin Geralt. E, proponuję, żebyście sobie kliknęli pod streamem, żeby leciał wam na żywo, bo Ju napisał, żebym się ukorzył przed Wiedźmą chyba z dziesięć minut po tym, jak już dawno to zrobiłem. Także polecam oglądać na żywo, wtedy łatwiej nam się będzie dogadać.
Zaufam ci. Możesz wziąć kukiel moich włosów.
Dobrze.
Co mam zrobić?
Musisz przekonać dziewczynę, że jej ukochany chciał do niej wrócić, ale już nie żyje. Zabierz ze sobą jej jedwabną chustkę i fragment szczątków Gareta. Jego szkielet bieleje w jaskini pod tą skałą. Niech chustkę i szczątki strawi ogień. I pamiętaj, że twoje intencje muszą być czyste. Zrozumiałeś?
Tak. Dziękuję za wskazówki.
Proszę. I żegnaj. Gdy stąd odejdziesz, już nigdy się nie zobaczymy.
Ciekawe. Nie mam pojęcia, czy <clears throat> dokonałem tutaj słusznego wyboru. E, nigdy nie mamy tej pewności w stu procentach. Okaże się. Ale na szczęście jest to quest poboczny, więc e, czy mój wybór był zły, czy też dobry, to na szczęście nie ma totalnie żadnego znaczenia.
Okej, jest i wejście do jaskini. W jaskini czekają na nas oczywiście kikimory. Och, pięknie. Uuu, one shot poszedł. Okej. Zobaczmy. To trzeba chyba spalić. Very chętnie. Dzięki temu nie wyklują się nowe kikimory. Tu nic. Tu nic. Tu trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze gdzieś. O, tam coś jest. Chyba znalazłem.
Płyty pancerza rycerskiego i kości szkieletu. Czyżbym znalazł szczątki Gareta? Ciekawe, co rozerwało zbroję.
Czas wrócić do drzewa i złamać zaklęcie.
Magia? Czy upadek z wysokości?
Okej, podnieśmy jeszcze wszystko, co tutaj zalega w tej jaskini, tak żeby ją wyczyścić i już nie musieć tutaj wracać. <clears throat> Tak, e, cieszę się już, że już jesteś z nami na bieżąco. Ogólnie polecam czasem zerknąć właśnie pod streama w celu sprawdzenia, czy aby na pewno e, oglądacie sobie na żywca. Czasem lubi się to rozjechać. Często bez przyczyny, a często jak jest jakiś lag z mojej strony, to wtedy też wam się rozjedzie. Także miejcie to na uwadze. Okej, dał radę. Przy okazji jeszcze zdobyłem jakąś recepturkę. Wróć do krwawiącego drzewa. A. Okej. Lecimy w takim wypadku. To nie ta droga. To tędy. O ile pamiętam, to tutaj przybiegliśmy po prostu na grzbiecie płotki. Tak też wrócę. Ale najpierw wylizę z tego terenu górzystego. Będzie nam się łatwiej poruszać. Witam serdecznie, Mart. Fajnie, że jesteś. Okej, hopsasa.
Eee, Quen, płotka i ogień. Mm. Jak masz? Napisał Bart. Dobrze mam. A ty jak masz? <laughs> Do której live? Pyta Murek. Którą mamy? dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Nie wiem, zobaczymy. dwudziesta trzecia, dwudziesta trzecia trzydzieści, dwudziesta czwarta. Zobaczymy, zobaczymy, ile nam się zejdzie z tym wszystkim i ile tak naprawdę damy radę dzisiaj posiedzieć. Wszystko zależy od was i od waszej aktywności. Im wy jesteście aktywniejsi, im jesteś, jest was liczniej, tym chętniej sobie zostanę dłużej. Dobrze, porozmawiaj z Drwalem. Zobaczmy. Gdzie jest mister Drwal? Jest tutaj.
No i co? Spotkałeś wiedźmę? Czego się dowiedziałeś?
Wiem, jak odczarować Dafnę.
Wiem, jak odczarować Dafnę. Muszę odprawić rytuał z wykorzystaniem jej chustki i kości Gareta. Ale z tym musimy zaczekać do odpowiedniej godziny. Wtedy rozpalę cztery ogniska z czterech stron świata i zacznę obrządek.
Ogniska? W takim razie ja przydam się do czegoś. Będziesz przecież potrzebował drewna.
Narąb ile możesz, a ja przygotuję wszystko inne.
<clears throat> No dobra. Myślę, że będzie to załatwione cutsceną raczej. Okej.
Drewno narąbane i ułożone w stosy. Co dalej?
Teraz moja kolej. Muszę zapalić ogniska i przemówić do zaklętej w drzewo. Nie wiem, jak to się skończy, więc na wszelki wypadek trzymaj się z dala. A gdybyś zobaczył, że wyciągam miecz, najlepiej od razu uciekaj.
No dobra. Zapal ognisko na południu. Po prostu chyba ignim to podpalę, co?
Spójrz po raz ostatni na cztery strony świata. Od południa ani słowa.
Dobra, teraz na wschodzie.
I ze wschodu nikt nie woła.
Północ.
Od północy martwa cisza.
I zachód.
Na zachodzie wicher wyje. Przestań czekać. On nie żyje.
Chyba zadziałało.
Wysłuchaj mnie, zaklęta w drzewie. Nadszedł dzień twojego wyzwolenia. Oto chustka, którą dałaś w dowód miłości. Oto kość tego, którego obdarowałaś swoją miłością.
Kurczę, bycie Wiedźminem to nie jest <laughs> łatwa robota.
Mój Gareth. On już do mnie nie wróci.
Nie, nie wróci.
Czy przestał mnie kochać? Nie pozostał mi wierny?
No, a skąd mam wiedzieć, czy był wierny, czy nie? Powiemy, że był, to może, może sobie pójdzie szybciej.
Gareth do końca pozostał ci wierny.
Na mnie już czas. Zbyt długo czekałam.
Trzymaj się, Ju, pozdrawiam.
Zbyt długo cierpiałam. Teraz chcę odejść.
Żegnaj, panienko.
Dziękuję ci, nieznajomy. I tobie, mój rycerzu. Dziękuję, że byłeś przy mnie i rozmawiałeś ze mną.
Myślałem, że inaczej się to skończy, ale cóż, jak widać, nie mogliśmy przywrócić jej życia.
To wszystko, co mogliśmy zrobić.
Dobrze się spisałeś. Masz, to twoja zapłata. No i możesz też zatrzymać książkę.
Dzięki.
siedem expa. Nice.
Bywaj, Wiedźminie. Muszę jakoś poukładać sobie to wszystko w głowie.
Hmm. Ten quest wcale nie był taki długi, jak mi się wydawało, że będzie. Myślałem, że tutaj z tą wiedźmą E, będzie jakoś ciężej. Chyba po prostu to, że rozegrałem to w taki, powiedzmy, ugodowy sposób i się przed nią ukorzyłem, to chyba zadziałało. Mogliśmy to rozegrać chyba gorzej, tak mi się przynajmniej wydaje. Mogę się mylić.
Wiedźmin, nie wiedźmin, zapierdalać
Okej, moi drodzy, myślę, że zakończymy sobie w tym miejscu ten odcinek. E, kolejny materiał to będzie kolejny quest. E, ja sobie tutaj zaraz ten quest wspólnie z widzami na streamie wybiorę, a tymczasem żegnamy się i do zobaczenia. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.